Ambitne plany na sobotni wieczór zapewnili swoim podopiecznym trenerzy Tomasz Frontczak i Leszek Wódkowski. Na sztucznym boisku w Ostrzeszowie kilka minut po godzinie dziewiętnastej rozpoczął się sparing pomiędzy Pelikanem Grabów a L Z S-em Czajków. W derbach wszystko zdarzyć się może, zwłaszcza że to tylko sparing, w którym wynik dla wszystkich raczej ma drugorzędne znaczenie. Dla Pelikana był to drugi mecz w okresie przygotowawczym. W pierwszym dał ładny popis, bowiem wygrał aż sześć do zera z Sokołami Droszew.
Zaczęliśmy turniejem, jak co roku, turniejem o Puchar Starosty i eliminacjami. Trenujemy u siebie w Grabowie na hali i mamy bodajże siedem sparingów, które chcemy rozegrać. W tym tygodniu drugi sparing, tydzień temu pierwszy, także co weekend sparing, w następnym tygodniu mamy i w weekend, i we wtorek, także tam trochę będzie zwiększona dawka, ale mam nadzieję, że chłopaki sobie poradzą. Zawsze chcielibyśmy się wzmocnić, ale to od wielu czynników zależy, nie tylko od tego, co my chcemy, ale też co inni chcą. Myślę, że jeśli się uda ten zespół utrzymać, to, to myślę, że chcielibyśmy osiągnąć taki wynik jak, jak na wiosnę, jak na, jak na jesień. Jak na Beniaminka myślę, że to nie jest zły wynik, ale nie można spoczywać na laurach. Chcemy iść do przodu i punktować już od samego początku.
Wygląda na to, że z zespołu nie odejdzie nikt. Nieśmiało mówi się natomiast o wielkim hicie transferowym, mianowicie zawodniku, który ma na swoim koncie dwieście rozegranych meczów w drugiej lidze. Jak zdradził trener, ma on pojawić się na treningu za około dwa tygodnie. Rozmowy trwają, a my czekamy na ich efekty. Jakie są marzenia i plany L Z S-u Czajków? Klub w tabelach na piłkarskich stronach internetowych zaznaczony jest na zielono. Oznacza to, że jeżeli do końca rundy wiosennej sytuacja nie ulegnie zmianie, drużyna będzie świętować awans.
Przygotowania L Z S-u Czajków trwają już na dzień dzisiejszy na dobre. Trenujemy dwa tygodnie. Dzisiaj mamy pierwszą jednostkę sparingową z przeciwnikiem z Grabowa. Myślę, że tutaj nam na przeciwnik nakreśli, na których elementach musimy jeszcze więcej pracować i, i przyłożyć się. Zostajemy przy swoich zawodnikach, przy tej kadrze, co mieliśmy. Myślę, że tutaj ten potencjał w tej drużynie był, jest i będzie zawsze i, i myślę, że dużo osiągniemy.
Sparing mimo odczuwalnego zimna nie zniechęcił kibiców do przyjścia na boisko. Piłkarze na mróz nie narzekali i mimo nietypowej godziny chętnie przybyli do Ostrzeszowa, by spędzić sobotni wieczór we wspólnym gronie.
Myślę, że jeżeli uda nam się wejść dobrze w tą rundę wiosenną i awansować do ligi okręgowej, myślę, że będzie to na pewno nasz rywal w rundzie jesiennej.
Kto wie, czy słowa Dawida się nie potwierdzą i być może już od jesieni powrócą ligowe derby L Z S-u z Pelikanem, które zawsze cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Póki co czajkowianie mają okazję wyciągnąć kilka wniosków ze sparingu i popracować nad błędami. Mecz zakończył się bowiem pogromem w wykonaniu Pelikana, który wygrał aż sześć do zera. Bramki dla zwycięskiej drużyny strzelali Marcin Czajczyński, Marcin Chwiłkowski, Mateusz Maciaczyk, Michał Kala, z karnego uderzył nawet bramkarz Andrzej Bryczko, a jedno trafienie zaliczono jako samobójcze. Był to bardzo udany weekend dla Grabowa, który w niedzielę zajął także pierwsze miejsce w turnieju ludowych zespołów sportowych w Kraszewicach, zostawiając za sobą kolejno K S Rogaszyce, L Z S Czajków, L Z S Siedlików i gospodarzy Masowie. Pelikan w kolejnym sparingu zmierzy się z Prosną Kalisz. L Z S Czajków zagra natomiast z Centrum Walichnowy.